Bo kiedy przychodzi trudne doświadczenie, a teraz jest taki czas, że jednak no, pierze nas <laughs> równo, że widzisz własną metkę z informacją o temperaturze, w której nie należy cię prać i to bardzo boli. Są takie momenty, że ścina z nóg i w porządku, klęknij, tak? Jak pobądź sobie w tej pozycji ofiary przez chwilę, ale przez chwilę i wstań. Tak, no, pozycja ofiary bywa komfortowa, bo wtedy ja nic nie muszę. Nie biorę odpowiedzialności za to, to świat jest jakiś. Są ludzie, którzy mnie krzywdzą, sprawiają mi ból, czy sytuację. Wtedy widzę niesprawiedliwość tego świata. A tutaj, a to nie. Nie? Tutaj jesteśmy wzywani do, wspomniałaś, że wchodzimy właśnie w erę wodnika, gdzie bierzemy odpowiedzialność za swoje życie. Mamy już świadomość, że my to życie kreujemy. I doświadczenia, które do nas przychodzą, mają nas uczyć. I czasami to są wymagający nauczyciele.